To jest Honda NC750X. Najnudniejsza Honda, jaką mogłem dorwać do testów. Ale przynajmniej w kolorze czerwonym, także najszybsza. Dobra, nudna to nudna, ale czy to tak naprawdę do końca źle? I dlaczego uważam, że najnudniejsza? A to proszę Państwa, z uwagi po pierwsze na brak tego tutaj, <laughs> co stawia go w szrankach, nie wiem, ze skuterami. Po drugie, z uwagi na moje doświadczenia z pierwszą wersją tego sprzętu w 2015 roku bodajże. <laughs> Obczajcie w ogóle, jaka to jest dziwna hybryda, zwłaszcza w tej pierwszej wersji, która jak dla mnie wyglądała identycznie jak model CB500X. Dla mnie to były identyczne motocykle, różniły się czym? Tym, że CB500X była na kategorię A2, a to było, w zasadzie nie pamiętam, ale chyba też można było ją zblokować do A2 i miała automatyczną skrzynię biegów, a przynajmniej tak to pojmowałem na tamtą chwilę. Nie wgłębiając się w to, czym jest DCT i tak dalej, i tak dalej. Nieważne. I teraz tak, patrzycie na nowy model. Wygląda ładnie, poprawnie. Nie jest może jakiś, wiecie, ekstrawagancki, nie jest wyróżniający się z tłumu, ale jest po prostu ładny i może się po prostu podobać. Zakładam, że dość szerokiej grupie osób. Część z Was powie, że jest nudny. Okej, ale to jeszcze nic złego. Dobra, ale to, że nudna, czy to tak do końca źle? I co to tak dokładnie znaczy? Bo powiem Wam szczerze, brałem ten motocykl, bo ciekawiło mnie, czy coś się zmieniło, czy coś Honda poprawiła w tym motocyklu i czy no, mogę zmienić zdanie na temat tej serii modelowej, ponieważ miałem z nią do czynienia. To był pojazd lekko używany i powiem Wam tak, no tam nie było nic, co by mnie w tym motocyklu mogło zaskoczyć. Przynajmniej te 10 lat wstecz jako 30-latka. Szukałem czegoś innego, przyznam to. Ale wiecie, no tam 50 chyba 2 czy 3 konie, dobrze pamiętam? Chyba tak. On nie chciał jechać, on się jakoś wybitnie nie prowadził. Taki kanapowiec. A to było dziwne. Dodatkowo jeszcze tam jakieś informacje były, że to silnik z samochodu przekrojony, coś tam, coś tam, nie wiem, nie wnikam. Zabieram tutaj różne maszyny na te winkle. O, tutaj ktoś złapał pobocza, ewidentnie. Natomiast wracając, różne motocykle zabieram na te winkle i powiem wam szczerze, a tak sprawnie jak tym się po nich przejechałem, a wyjątkowo mało jeździłem tym sprzętem, no to kurczę robi wrażenie, powiem wam. Zresztą zaraz zobaczymy tutaj jeszcze troszkę zakrętasów.
Jak ona się składa! Jak leciutko przekłada się, wiecie, z zakrętu w zakręt. No powiem wam, jest to pewna magia i cały czas jest to magią dla mnie to, że szukam cały czas sprzęgła i biegów pod nogą, a tu nie ma co szukać. Tutaj możesz sobie tylko guziczki wcisnąć i tyle. A na gumę pójdzie? No podoba mi się to, powiem wam. Występuję w dziale Adventure na stronie Hondy, więc zabieram go niezależnie od możliwości. Pominę sobie dzisiaj opowiadanie o układzie hamulcowym w tym sprzęcie, bo tutaj nie ma co powiedzieć. On jest po prostu niewybitny, jest no, po raz kolejny nudny, no po prostu jest tak szalenie poprawny do tej masy, do tych osiągów. Hamujecie, jego dozowalność jest wystarczająca, jest po prostu taka, jaka w tym motocyklu powinna być. Nic dodać, nic ująć. Natomiast co do samego silnika, jest faktycznie dość ciekawie zbudowany. Jest strasznie położony, tak jak na skuter przystało. Dzięki czemu tutaj się zmieściło to, co się zmieściło, czyli zbiornik paliwa i zbiornik na szparagały, nazwijmy to. Zapewnia mu to dość niski środek ciężkości. To jest spoko. I tak, jeśli chodzi o osiągi, powiem Wam, że pojechałem po tą Hondę swoim Wodżem. 50 kilka koni mechanicznych, 64 Nm mocy mniej więcej. Tu mamy 69 N i 56 koni. Odczucia z jazdy zdecydowanie na plus jednocylindrówki. Moc z dołu, charakterność, taki efekt wow, widzicie, takie pierdyknięcie tam jest. Tutaj tak trochę po hondowemu, wiecie. To jest właśnie kwintesencja Hondy. Cichutko, bez szaleństw, bez jakiejś tam dramaturgii, on sobie fajnie przyspiesza. Dzięki skrzyni DCT, której nie jestem jakimś tam specjalnym zwolennikiem, doceniam, fajnie działa. Przetestowałem w kilku maszynach, na przykład w Afryce i zdecydowanie wolę Afrykę bez DCT, wolę ją z manualem do w pełni zabawowego sprzętu. Adventure Sport z tą skrzynią, no, może być. Rozumiem ludzi, którzy to lubią, którzy nie chcą bawić się biegami. Natomiast tutaj absolutnie sztos. To, jak jest zbudowany ten motocykl, fajnie to współgra z tym silnikiem. Nawiązania do silnika samochodowego trochę mają, bo jest to silnik oczywiście niskoobrotowy, czyli moc maksymalna jest przy 6 1500 obrotów, jeśli mnie pamięć nie myli, i przy 4,5 tysiącach jest maksymalny moment obrotowy, czyli stosunkowo szybko osiąga tą moc i stosunkowo z dołu idzie. Co, jak będziecie mogli widzieć na przebitkach na takiej szutrowej drodze, jak on wejdzie w te właściwe obroty, to już kurde trzyma i mieli tym kołem dość mocno. Ale tak w codziennej jeździe jest po prostu taki ułożony, gładki. W teorii nie dostarcza żadnych wrażeń, no bo zabija je skrzynia. Skrzynia oczywiście możemy tutaj zmieniać sobie manualnie biegi, ale to dalej nie jest to samo. Po to mamy ten automat, żeby za nas zmieniał te biegi, tak?
Ej, zobaczcie, taka sytuacja. 80 na godzinę, szósty bieg. Dodaję trochę gazu, za mało. Muszę odwinąć, czwóreczka i dopiero zaczyna się wkręcać na obroty i przyspieszać sensownie. Kolejny jest plus taki, teraz nie muszę się zastanawiać nad zmianą biegów, tylko zmiana kierunku jazdy, patrzenie w lusterka i tyle. A motocykl sam sobie na odpowiedni bieg trafi. I już, hops. No jako maszyna taka codzienna, miejska, tak jak skuter, no to są te same aspekty. Na plus oczywiście.
Z samochodowych nawiązań jeszcze ilość oleju. Całe 4 litry tu wchodzą. To dość dużo jak na świat motocyklowy, a zwłaszcza w takiej pojemności. Raczej w okolicach 3 litrów, nie? A tutaj mamy czwórkę, ale to też bardzo bezpiecznie i dobrze dla silnika, dla dość długich interwałów międzyprzeglądowych.
Tryb manual. Zobaczymy, czy da się na tym jeździć. O, jaka ładna maszyna tam stoi. Znaczy jedzie w sumie. Dobra, sam sobie redukuje biegi, jak mu potrzeba. O, patrzcie, w dół. W dół zmieni bieg, ale do góry już nie przebije sam, tylko trzyma zadany tryb. Także no, na jazdę taką terenową na przykład, albo torową. Kurde, dobre rozwiązanie. Z czwórki przejdzie na trójkę? Kiedy przejdzie na trójkę? Nie przeszedł, zobaczcie, na trójkę. A, bo jeszcze ma moc się... A zwolnię jeszcze? Jest trójeczka. No, bardzo niskie prędkości muszę uzyskać stosunkowo do tego biegu, gdzie ja bym normalnie przebijał, żeby właśnie on automatycznie przebił na niższy bieg. Także to takie trochę proekologiczne, albo po prostu nie wiem, no ten silnik ma w sumie tak moc ustawioną i moment obrotowy stosunkowo nisko, na tym mamy krótki ogólnie zakres obrotów, jak w samochodzie, że no może trochę też inne podejście do wybierania biegów się należy.
Miejsce pracy tu jest zabawy kierowcy. Czemu pracy? Bo kojarzy mi się bardzo mocno ze skuterami, a skutery to w sumie takie pojazdy, które często wybieramy właśnie w celach dojazdu do pracy albo jeżdżenia po mieście, jeśli mamy coś załatwiać, no to te są najwygodniejsze. Gaz, hamulec na kierownicy i tyle. I tutaj też tak faktycznie jest. Mamy gaz, mamy hamulec, koniec. Drugi hamulec oczywiście jest w nodze, tak jak w prawilnym motocyklu, bo NC występuje też w wersji ze skrzynią manualną i to mi przypomniało kwestię ceny, bo fascynujące jest to dla mnie, że Honda odrobiła pracę domową i jest na chwilę obecną bardzo mocno konkurencyjna. Ten pojazd w tej wersji wyposażenia, czyli właśnie ze skrzynią DCT, to jest koszt 40 tysięcy złotych. Natomiast wersja z manualem to jest, jeśli mnie pamięć nie myli, coś koło 35 tysięcy złotych. No to powiem Wam, znam kilka chińskich motocykli, które jeżdżą bardzo podobnie, które zapewniają bardzo podobne doznania z jazdy, ale no dalej są chińskimi motocyklami. A Honda to jednak, jak to zwykle się mówi, Honda to Honda. Także tak, ale pomijając tą dygresję, trochę właśnie jak na skuterze tutaj się czujemy, prawda? Też za pośrednictwem tego, co mamy tutaj, czyli ogromnego schowka. Kask na różne szparagały. Pod siedzeniem z drugiej strony mamy dostęp do zbiornika paliwa. Trochę dziwne, no ale to tak jak wcześniej powiedziałem, wyważenie, wszystko jest tutaj bardzo przemyślane. Ktoś tutaj naprawdę fajnie nad tym pomyślał. Luz. I strasznie podoba mi się to, że Honda poszła po rozum do głowy i przebudowała swój system. System, który do tej pory był mocno upierdliwy, jak dla mnie, który dalej występuje w Afrykach i te kółeczka takie nie do końca zrozumiałe, co, gdzie, jak. Za dużo przycisków, za dużo klikania, za dużo zabawy. Tu mamy prosty manipulator na jednej manetce. Możemy sobie podłączyć aplikację hondowską, nie związaną z Google Assistantem, ale działająca bardzo fajnie, czytająca nam powiadomienia, no bardzo fajnie pomyślana generalnie. I przede wszystkim ten system jest tutaj bardzo łatwy, taki przejrzysty i naturalny. Nie trzeba się go uczyć, po prostu klikasz, klikasz i wiesz co, gdzie, jak działa. Podoba mi się. Nie jest to duży ekran, nie jest to jakiś szalenie wypasiony ekranik, właśnie jak w motocyklach często chińskich się pojawia, ale jest czytelny, nawet w ostrym słońcu go widać i przede wszystkim jest wszystko to, co potrzebujemy, jest bardzo łatwo dostępne. Na przykład mamy tutaj kilka trybów, czyli na deszcz, standardowy, tryb eco, tryb sport i mamy tryby, które wyświetlają nam się jako serduszka, wiecie, I love Honda, które możemy sobie dowolnie zaprogramować. Hamowanie silnikiem, moc i na przykład wyłączyć kontrolę trakcji.
To jest fajne. I w takim trybie właśnie głównie jeżdżę. I okej, nie ma tutaj oddzielnego przycisku do kontroli trakcji, ale możemy sobie to zaprogramować i wtedy ona zostaje stale wyłączona, jeśli nam się to podoba. Nie znalazłem przycisku ani sposobu, jak wyłączyć ABS, ale to zakładam, że jak to na Japończyków przystało, po co? Nie potrzeba, niebezpieczne jest wyłączanie ABS-u, więc tutaj go nie wyłączycie. Nawet przy paleniu gumy ten ABS tak czy inaczej się aktywuje. Z drugiej strony, co mnie niepomiernie dziwi, bardzo często jest tak, że ABS na tylne koło w terenie powoduje, nie tylko w terenie, ale też na asfalcie powoduje, że ten ABS jest bezużyteczny. Hamulec z tyłu jest brzytwą, ale jest bezużyteczny. Tutaj, zarówno na asfalcie, jak i w terenie, tak jest wystrojony ten układ ABS-u, że ten hamulec coś faktycznie działa. Hamujecie i czujecie, jak was zwalnia. Także naprawdę propsy dla Hondy za to, jak oni to tutaj skonfigurowali. Podoba mi się, naprawdę podoba mi się. Jak byłem pewien, że będzie tu nudno, to i jest troszkę nudno, ale powiem wam, to po prostu trzeba innego mentalu najzwyczajniej w świecie do tego motocykla. I tyle. No i trzeba też mieć odpowiedni wzrost. A tego ja nie mam. Jestem za duży. Ale zdziwienie, co? No i co? Nadejszła wiekopomna chwila dużego człowieka posadzić na małym motocyklu. I może powiem wam tak, nie jest do końca źle, ale już wyjaśniam. Pierwsza podstawowa rzecz, tutaj jest mało miejsca na moją nogę. Mam 47, więc nie jest jakaś przesadnie duża, ale ogólnie dotykam, jadąc poprawnie, dotykam do setów pasażera, więc oparcie pięty jest na secie dosłownie pasażera. Git. Jeśli chodzi o ugięcie nogi, to no właśnie, ugięcie w kolanie, a nie złożone kolano, jak to ktoś ostatnio skomentował. <laughs> Fajne to było. Czuję się troszkę jak na sporcie. Niedawno testowałem GSX-S 1000 GTK i tam siedziało mi się bardzo podobnie. Naprawdę bardzo podobnie. Troszkę bardziej byłem pochylony na kierownicy z uwagi na ustawienie takie bardziej pod sporta, nie? Ale no tak, jeśli miałbym porównywać, to bardzo podobnie to działało. A tu jest tak, góra jest bardzo wygodna, dół jest troszkę za bardzo ugięty, ale podoba mi się to, jak na nim siedzę. To, jak moja głowa odbiera ten motocykl, odbiera go jak ogromną kolumbrynę. Przez to, jak tutaj jest napompowany, te plastiki są takie rozłożyste i to jest fajne, bo jechałem pierwszego dnia w deszczu, sporym deszczu i dobra kurtka, która ochroniła mnie przed deszczem, spowodowała, że buty troszkę dostały spod wody, spod koła oczywiście, ale spodnie miałem suche. Tutaj góra, wszystko było suche, więc aerodynamika, jaka tutaj została zaprojektowana, jest git. Szyba Troszkę za niska, no nie ma tutaj co się dziwić, ale powiem Wam, że jest tak oryginalna szyba minimalnie za krótka. Przydałoby się dosłownie ze 2 cm i podejrzewam, że nawet byłoby cicho w kasku, jakbym na tym jechał. Także fajnie. Jedna rzecz, która mi przychodzi do głowy, co trochę mnie denerwuje tutaj, a mogłoby zostać zrobione lepiej, to jest fakt, że musimy wyjąć kluczyk ze stacyjki, żeby przełożyć go tutaj i otworzyć sobie schowek. Czy jest to jakiś taki duży deal breaker? Oczywiście, że nie. W ogóle strasznie to się chwieje. Ja wiem, że ta zawiasa jest taka nie za fajna. Tutaj ten sznureczek, który podtrzymuje maksymalne otwarcie, też lubi się przycisnąć i wystawać na zewnątrz. Brakuje mi tej opcji, żeby gdzieś na kierownicy był przycisk, żeby można było to otworzyć w trakcie postoju na przykład. Nawet jazdy, ale no po prostu postoju, wiecie, stoimy na światłach, szczęka do góry, chcemy się napić, cyk, otwieramy, wyjmujemy sobie picie szybko, czy tam jakieś szparagały na autostradzie, kwit parkingowy, nie? A nie szukamy tutaj gdzieś po tym. Na pewno byłoby to dużo łatwiejsze. Szkoda, szkoda, że tego akurat nie zrobili. Trochę mi brakuje tego. Ale tak naprawdę do tego motocykla nie ma co się przyczepić. Też nie ma co dużo opowiadać. Ten sprzęt był pewnym znakiem zapytania, jak się pojawił w tym 2015 roku. No ale jak to w Hondzie, no długi, długi czas występował na rynku, wzięli, dopracowali po swojemu i zrobili naprawdę bardzo dobrą jakościowo i w tym zamyśle świetną maszynę najzwyczajniej w świecie. Dalej bym sobie czegoś takiego nie kupił. Jak dobra ona by nie była, to nie jest pojazd dla mnie zdecydowanie. Za mało ma charakteru. Ale to jest jeden z tych pojazdów, który podstawiłem u siebie w domu. Przysiadł się do niego mój ojczulek i był zafascynowany. Mój ojciec ma ponad 70 lat. Jeszcze jeździ motocyklem i wiecie, ma w głębokim poważaniu takiego właśnie litrowego Suzuki, który ma niesamowite wrażenia, daje w trakcie jazdy. To z tym dość niskim środkiem ciężkości przypadło mu do gustu. To, że nie ma skrzyni manualnej, a wygląda jak motocykl i to taki adventure'owy, z nisko osadzonym siedzeniem, na którym się po prostu komfortowo czuł, gdzie nie było jakby problemu utrzymać go na nogach, czyli też i manewrować, wiecie, powoli gdzieś tam po mieście, to właśnie do takich kierowców ten motocykl jest celowany, albo właśnie jako świetna alternatywa dla skutera. Okej, on nie zapewnia takiej ochrony przed deszczem chociażby, tak, spod kół, bo skuter jest w całości osłonięty. Ale to zapewnia super balans między właśnie typowym skuterem do jazdy po mieście, bo nie tracicie nic poza tą pozycją za kierownicą, no, pozycją, którą tutaj można nawet na stojąco przybrać i przejechać właśnie jakiś bardziej skomplikowany teren, chociaż to nie jest maszyna w żaden sposób terenowa, chociaż zawieszenie Showy świetnie sobie daje radę w właśnie takim nierównym terenie, to ma za krótkie skoki najzwyczajniej w świecie i bardzo szybko gdzieś tam dobijałem nim, prawda? No ale Nikt tu nie oszukuje, to jest szosowy pojazd. I właśnie dla takiego gościa jak mój ojciec, który już nie potrzebuje mocy, a potrzebuje wygodnego, fajnego i przyjemnego do jazdy motocykla, czy to na co dzień, czy na jakieś wycieczki, no to wydaje mi się, że jest super rozwiązaniem. W trasie sobie poradzi, bo na autostradzie czy na trasie szybkiego ruchu 120-140 na godzinę łapie bez większego problemu. Górna granica to jest coś koło 170 km na godzinę. Może nie jest imponujące, ale w 100% wystarczające na dzisiejsze warunki drogowe nasze i mandatowe przede wszystkim. Myślałem, że będzie to sprzęt, do którego będę w stanie się przyczepić w jakiś konkretny sposób, ale nie. To jest naprawdę bardzo fajnie przekminiony motocykl. Nie dla każdego, na pewno nie dla mnie, nawet nie z kwestii rozmiarów, no ale w pełni rozumiem kogoś, kto to kupi, a naprawdę w porównaniu do tego, co pamiętam z poprzedniej wersji, jest spory przeskok. Przede wszystkim ten silnik, dodali mu ten minimum mocy, dzięki czemu on po prostu przyjemniej daje radę. No on się chce napędzać, a nie tylko turlać. I to jest chyba największe zaskoczenie, które mam po doświadczeniach z pierwszym modelem. Reszty dokładności bym się mógł spodziewać, chociaż powiem szczerze, że jak patrzę na te plastiki, na to wszystko, to no, więc to tyle na ten temat. Dajcie znać, co wy sądzicie o takiej hybrydzie motocykla, co sądzicie o tych bajerach, o właśnie takim połączeniu dość specyficznym skutera z motocyklem adventure'owym, bo to występuje w Hondzie jako adventure. No to jazdy turystycznej, asfaltowej, czemu by nie? No. Dajcie znać, podzielcie się swoimi opiniami, pozostawcie po sobie lajka, tudzież subskrypcję najlepiej. Niby to nic nie pomaga dla kanału, ale pomaga mi się motywować do dalszych nagrań. No i tyle. Dzięki za oglądanie, jak zwykle. Do następnego. Cześć.